Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Minecraft Dungeons. I dzisiaj chciałbym sobie poekspić, jakby żeby poodblokowywać. Dzisiaj pouwalniamy osadników. Pokonywamy potężne moby. Przynajmniej trochę ulepszymy tego osadnika. A tego to wiadomo jeszcze nie. Więc najlepszym pomysłem jest kopalnia czerwienitu na poziom czwarty. Tam się szybko expi. Teraz odcinek z expienia. To będziemy ciągle tą samą misję robić, więc jeżeli nie chcecie oglądać, też będzie kilka na pewno jakichś sytuacji innych. I może pójdziemy w tym odcinku do kuźni, ale nie. Jeszcze. Najpierw musimy naekspić. Czekajcie. Chyba mam artefakt. Ha, gościu nawet nie trafił. Miecie wszystkich to zmiata. Totalnie. Czemu są dwie drogi? Ale tamta droga do jakiegoś sekretnego, do oczka ona prowadzi. Może. Chociaż nie mieliśmy oczka. Bo też ten dodatek, nie pamiętam gdzie są oczka, bo ten jest dodatek nowy. Echoing Void. Dowódca najazdu. Co to było za gościu w zbroi? Nie kojarzę go. No idzie. O! Dwóch! Czy to są pewnie z tymi banerami, zgaduję. Bo w zwykłym Minecrafcie tak jest. No i co? A co to mi daje to zwiększone zagrożenie całe? O! A nie, to taki wow jakiś. Ten gościu. I kolejny sztandar. Zwiększone zagrożenie razy 2? Że co, będzie więcej mobów? Czy mniej życia i tak dalej? A nie wiem. A co się za to... A co dają te modyfikatory? Szczerze, nie wiem. A nam utrudniają rozgrywkę, jak ktoś chce sobie utrudnić, to może, czy co? O to chodzi?
Hop. Hop. I kup. Ale zapomniałem, że mam strzały. Rzadko i tak korzystam z kuszy, ale czasami się zdarza. Dobra. Może tutaj przynajmniej oko. Jakieś oczko małe. Jakieś słowo. Nie, kolejny? To ile ich? Wow. Już te moby są mocne. To. Oj. Ojej. To mi się nie podoba. Jakiś sztandar ten sam. Zagrożenie razy 3. Tak. Dokładnie. Ciekawe co tutaj. Chodźmy uwalniać tych osadników. Nie uwolnimy ich dużo, jeżeli będziemy po legendarnych secretach. No, ajej. Był na hita przedtem. Tylko nie on. Dobra. Tylko nie on. Najpierw na niego. Bum, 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 bum. Wow, nie, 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 nie. Nie, to mi się nie podoba. Znaczy,